Jak żyje się mieszkańcom Jaworzna? O opinię pytaliśmy na ulicach Śródmieścia. Na szczególną pochwałę zasługują miejskie inwestycje.
Uważam, że to jest duża zasługa. No, tej załogi, która rządzi, czy tam jak tam to nazwać, ale no jest plus według mnie.
To jakie są plusy? Możemy coś wskazać?
No co, no jest, no proszę pana, no dużo ładnych rzeczy jest, powstanie.
No chociażby nowy rynek.
Będzie gdzie, jak to się mówi, odpocząć, posiedzieć, tego, bo tego nie było.
W Jaworznie jak się żyje, no bardzo fajnie, no. Powiem szczerze, że no, jestem bardzo zadowolony z tego, że ten rynek jest odnawiany.
Przebudowy wszelkie, przebudowy dróg, szczególnie cała infrastruktura drogowa jest bardzo fajnie zrobiona, bardzo teraz jest ułatwiona komunikacja. Jeszcze tam, tak jak widać, trzeba dokończyć parę rzeczy, ale generalnie jesteśmy zadowoleni.
Jaworznianie chwalą również swoje środowisko i możliwości rekreacji.
Są sympatyczni ludzie, jest gdzie pójść.
Dużo miejsc do zwiedzenia.
Za niedługo podobno nam mają plac zabaw robić, więc coś w końcu będzie.
Się chodzi tutaj, się chodzi na Podłęże do parku i jest co robić.
Jaworzno Sosina, Dziećkowice te sprawy.
Jest dużo takich środowisk, gdzie można trenować różne sporty, rozwijać się ogólnie.
Ja jako emeryt no, mam same plusy, bo zieleń blisko, miasto zielone, powietrze dobre, już jak elektrownię nam wyfiltrowali, także że właściwie jest czyściusieńko.
Kiedyś było tak, że jak zaczęło padać, to pan ino wyszedł na chwilę i był czarny kołnierz, nie? A teraz już jest... Przejdziesz pan w białej koszuli.
Pozytywne nastroje potwierdza Diagnoza Społeczna 2013. Według danych zawartych w dokumencie Jaworzno znajduje się na 25. miejscu w Polsce pod względem ilości mieszkańców bardzo zadowolonych z życia.
To znaczy, wie pan, to zależy jakich to na przykład na jakim jest miejscu, bo zależy ludzie młodzi, którzy kończą szkołę, studia, chyba nie mają z czego się cieszyć.
Na razie beztroskie wypowiedzi młodych zdają się jednak temu zaprzeczać.
I lody widzę, że dobre w Jaworznie mają.
Tak, dobre. Z Biedronki, ale dobre. Wszystko jest tu dobre praktycznie.
Nie ma za bardzo na co narzekać. Sklepów jest multum, wszędzie blisko, także Jaworzno fajne miejsce.